Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału, mój imiennik, ale nazwisko masz zajebiście trudne. Nauczmy się.
A K jak Krystyna, O jak Olga, T jak Tadeusz, S jak Sandra, C jak Cecylia, H jak Henryk, E jak Edward, D jak Dariusz, O jak Olga, F jak Franek, F jak Franek.
Czyli?
Kotschedoff, Bartłomiej.
Kotschedoff, o to proste! Ty jesteś Kotschedoff, tylko taki zapis jest trudny.
O to... No.
Irytują cię już pewnie te pytania.
O, pewnie, no.
Oj, ale przez to jesteś charakterystyczny.
No, mam nadzieję, że to jest do zapamiętania.
Powiedz mi, co taki skurwysyn robi w listach do M?
Yy, udaję kogoś miłego.
No bo twoje role znaczy są bardzo charakterystyczne. E, serial na H B O naprawdę wypas.
O.
E, Atak paniki, ten kelner to po prostu jakbym widział swoich kumpli, którzy są uzależnieni od gier. Stary, jak ty robisz taką zajebistą wcieleniówkę? Ty masz takie grono potężnych znajomych i gracze, i jacyś policjanci, służby.
A wiesz co, no człowiek jest złożony, no i tam ma różne części siebie w środku i można sobie dzięki rolom poeksplorować, no to, że nikt nie jest jednowymiarowy, jednowymiarowi są tylko marni aktorzy, no, w sensie życie, sceny życia codziennego i, i sceny teatralne. I to jest tak, że jednak sobie jak trochę poszukasz, to masz różne części siebie i te ciemne, i te jasne.
Zgadza się. Michał Czernecki, z którym niedawno rozmawiałem, powiedział, że jesteś out of the box, jesteś zajebistym gościem.
O, to miło mi bardzo, ja tak myślę o Michale.
Powiedział mi, powiedział mi tak, miał mi wysłać twój numer telefonu, ale nie wysłał, mówię, złapię cię tutaj i złapałem. Żeby umówić się z tobą na dłuższą rozmowę.
O to Michał, Michał porządny. Michał jest porządny gość, nie rozdaje numeru telefonu na prawo i lewo.
Za twoją zgodą, powiedział, muszę się najpierw zapytać Bartko numer telefonu. Ale on jest zarobiony chłop i zapomniał się zapytać.
No właśnie, właśnie, no. Dzisiaj też z nim tak pogadałem chwilę, tam piąte przez dziesiąte, bo zarobion. Yy, miło mi, że mi tak powiedział. Ja też go uważam za wybitnego aktora. Jak widziałem oczywiście yy, wojnę polsko-ruską, jak byłem na pierwszym roku studiów w szkole teatralnej w Krakowie, to po prostu wiedziałem, że chcę kiedyś raz, że zagrać z Czerneckim i z Borysem Szycem, a dwa, że chcę kiedyś grać jak Michał Czernecki.
I wyszło ci, a w listach do M to jest dobra postać, zła postać, bo ja powiem ci szczerze, ja nigdy nie oglądałem listów do M.
Ja też.
Okej, to ale coś zdradzisz? Jakieś dwa zdania? Czy mówię, spoko rola?
Ale co, co chcesz?
No wiesz, co kogo tam grasz niby? Dobra postać, zła postać. Jesteś, je, jesteś jebaką, czy jednak takim stulejarzem?
<laughs> Wiesz co, no raczej połączenie jednego i drugiego. Ja natomiast, yy, yy, co mogę powiedzieć, no gram fajnego, miłego gościa.
Miły gość.
Tak, tak, znaczy to jest, on na pewno jest trochę przykry dla swoich przyjaciół, yy, ale oni go kochają, więc yy, go akceptują. Natomiast no gram miłego, fajnego, poczciwego po prostu dentystę, no.
Dentystę. A jak twoje uzębienie? Powiedz mi, jak, nie, nie, ma, nie masz jakiejś propozycji? Nie ma... O, zobacz, jakie ładne. Na przykład ambasadorem na twoje nazwisko minus piętnaście w jakimś gabinecie dentystycznym, stomatologicznym.
O kurde. Mm, Słabo się czuję z, jakby z promowaniem w ogóle. Staram się to robić, bo terapeutka mi poleciła, żebym jednak przełamywał się tak do świata i że jednak to nie jest nic takiego złego. Natomiast no nie, no na razie na, na nazwisko Kotschedoff nie dostaniecie zniżki nigdzie. No, ani w sklepie spożywczym pani Basi, ani w tym bardziej gabinecie dentystycznym.
Mam nadzieję, że przełamałeś ten strach i dzięki za rozmowę Bartosz Koc- Bartłomiej Kotschedoff. Bartosz Boruciak, Bartłomiej Kotschedoff, może jakiś duecik wkrótce.
Bartłomiej, tak, tak, tak.
Sprawdzajcie nas. Dzięki.
Spoko.
Hej.